Miejsce, gdzie chciałbym pojechać.
Bory Tucholskie.
Z dziećmi czy bez?
Bez. Dzieci się nie komponują w czasie wakacji.
Najlepiej bez.
Dziki w puszczy czy dzika plaża?
Dziki w puszczy.
Puszcza.
Chwilę grozy na wakacjach przeżyłem.
A kiedy byłem mały, się topiłem.
Namiot rozkładam?
Już teraz nie. Dawniej tak.
Ognisko potrafię rozpalić. Jedną zapałką, zapalniczką, rozpałką do grilla, miotaczem ognia.
Miotaczem ognia.
<laughs> Nie, od jednej zapałki. Harcerskie nawyki.
Materac potrafię nadmuchać?
Tak.
Potrafię.
Używam pompki elektronicznej, szkoda płuc.
Oj tak, i to własnymi płucami.
W podróż życia wybrałabym się do?
Ameryki Południowej.
Wyspy Kanaryjskie.
Bermudy czy Bahamy?
Wyspy Kanaryjskie.
Wybieram naturalną opaleniznę, samoopalacz, solarium.
Naturalną opaleniznę.
Tylko naturalna opalenizna, ale bez przesady.
Sezon ogórkowy czy sezon na grzyby?
Sezon na grzyby oczywiście, bo ogórkowy jest nudny.
Grzyby, zdecydowanie.
Na wakacje do niezbędnika zabieram mapę, kąpielówki, komórkę, prezerwatywy.
Wszystkie cztery rzeczy.
<laughs> Właściwie to komóreczkę na pewno, kąpielóweczki też, co do reszty nie będę się wypowiadał.
Zimne piwko czy drink z palemką?
Nie, zimne piwko zdecydowanie.
Wakacyjną miłość przeżyłem?
Chyba nie.
Dawno, dawno temu, potem kilka razy jeszcze.
Ulubiony środek transportu: samochód, rower, meleks.
Motocykl.
Samochód.
<laughs> Samochód zdecydowanie, w dłuższą podróż, ale rekreacyjnie a absolutnie rower.